Słucham.
Chcę pouczyć pana, że zgodnie z artykułem pięćdziesiątym czwartym paragraf siódmy kodeksu postępowania w sprawach o wykroczenia, w związku z od-, odstąpieniem od przesłuchania pana w charakterze podejrzanego, no to nie, nie, nie chcę pana przesłuchiwać w tym momencie.
Trzeba uzupełnić dokumentację.
Proponuję, proponuję takie właśnie sporządzenie notatki, w której jest zaznaczone, że będzie pan składał wyjaśnienie na piśmie bądź osobiście w wybranym, wybranym, yy, wybranym przez siebie terminie.
Tak jest. Nawet wybranym przez Państwa, bo ja bym chciał zobaczyć te dokumenty i zobaczyć te fotoradary, bo to są dwa różne urządzenia.
Dobrze, czyli, czyli zaznaczymy, że będzie pan składał ustnie. Wie pan co, ja w kwestii tego rodzaju, ja tej sprawy nie prowadzę, dlatego nie chcę się tutaj komuś mieszać w to.
Dobrze.
Na tej, na tej sprawie. Jest to sprawa koleżanki, widzę, bo na nią tutaj jest, jest, są te pieczątki. Także tą notatkę jedną sporządziłem na tą okoliczność. Jakby pan był łaskaw przeczytać i podpisać mi w tym miejscu. Tu są pana dane, yy, powołanie, powołanie artykułu, na który, na, w związku z którym i z drugiej strony są te dane, o które ja pana pytałem.
Dokładnie tak. Wszystko. Dobrze.
I też na dole mi proszę podpisać. Niech pan sobie sprawdzi, czy są prawidłowe.
Okej.
Czyli to pod tą jedną sprawę ja koleżance zapiszę, bo ona to prowadzi, ja nie chcę się po prostu jej tu mieszać. Ona, ona ma, ma, ma może inne podejście, ja może inne. Różnie to bywa. To podepniemy pod to. Dobrze, teraz tą drugą sprawę jeszcze zrobimy.
I to druga sprawa jest to... A, to.
No też jest. A nie, to jest to samo. To, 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 to.
Nie. Aha, to, to moment.
Ma pan dwa te same.
To, to druga karta.
Mhm. To jest, to jest druga karta.
Jedna trochę taki stary kotlet z lutego, druga widzę, że śwież.
Możliwe.
No widzę trochę niewyjaśnionych spraw jest.
Zawsze jest trochę niewyjaśnione. Jest, jest to...
To całe szczęście, że się zacząłem sprawą zajmować, bo tak to by pan Zbyszek w życiu mnie nie zlokalizował i w życiu by do mnie listy nie wysłał i by przepadła sprawa.
Nie, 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 to nie tak.
No nie, no by doszło do roku i jedenastego lutego by można było ją zamknąć pod...
Dokładnie, ale wiadomo, że to... Powiem panu szczerze, że to wiąże się z tym, że Straż Miejska nie działa tylko lokalnie. My nie mamy możliwości na przykład do domagania się,
No tak. Zakres działalności cała Polska. No tu, turystów mamy z całej Polski.
nie, ale no turystów mamy, ale a my działamy tylko w obszarze gminy.
Hmm.
I to jest potem związane z tym, że jest yy, problem jest po prostu z ustaleniem nieraz sprawców.
A wie pan, jaka dzisiaj fajna, fajna była sytuacja? W miejscowości Kolesin stał fotoradar zamontowany w Skodzie Octavii, która, która na mój widok uciekła. Yy, prawie musiałem zablokować samochód ciałem, a dwa kilometry trzysta dalej stał następny samochód, ale już z Sulechowa, Fiat Panda z taką ładną strażnicką.
Dwa kilometry.
W Klępsku.
W Klępsku, no, dwa kilometry trzysta metrów, dwa fotoradary obok siebie.
Znaczy się nie, Kolesin to jest gmina Babimost. To nie, to nie, to nie nasze gmina.
Tak, tam, tamten dla Babimosta, a ten dla Kolesina. Dlatego kiedyś miałem taką fajną sytuację, że od Zielonej Góry do Nowego Tomyśla było ustawionych sześć fotoradarów. Ale nie miałem czym nagrać i niestety nie ma materiału.
Dokumentacja właściwie wyciągnę tutaj. Jest kwestia tego rodzaju. To nie jest jeszcze niedużo, to jest, to jest, to jest jeszcze niedużo niewyjaśnione. Tak jest inaczej. Miejmy nadzieję przynajmniej to i T D nie będą się patyczkować, nie? Dobrze, czyli piszemy taką samą notatkę, jak to przeczytam. Te dokumenty pan zostawi, ja je dam y, tutaj do sekretariatu może podbijam, tak?
Tak jest. Dla dostawy. One są w wersji pojedynczej. O, samochód mi w kamerze widzę. Hmm.
Wie pan, że popełnił pan wykroczenie tutaj często.
Ja?
No, ponieważ tu nie wolno wjeżdżać samochodem patrolowym.
Nie, tam stoi pod Aldikiem.
Pod Aldikiem pan stoi. Ja myślałem, że pan tu wjechał.
No.
Że pan stoi Dobry samochód.
A widzi pan, nie, przeczytałem tabliczkę, jestem czujnym kierowcą. Może wjeżdżać tylko biblioteka, straż miejska i...
I o, i o, O P S.
Tak jest, a widzi pan, no dobra. Ale właśnie dobre miejsce, bo widzę samochód, a, a mam antenę C D taką i, i czasami mogłaby pokusić.
No to ukradnie pan nic.
No, żeby to jedną, pan. Antena C D cały czas jest na, na topie. O, fura, prawie mi spiprzyło.
No to pan wyszedł. Może się zaraz pan, o właśnie, zaraz się pan to będzie pan gdzieś tam.
A. Ale on nie prowadzi tej sprawy.
No ja akurat, akurat nie będę akurat. Chociaż generalnie u nas nie ma tak, że coś jest przypisane no konkretnie, ale jak już coś zaczyna, to sama się kończy.
A. To mówię, bo ten, bo, aha, a przyjdzie pani Karina, czy...
Nie, on generalnie tak.
Dobra.
Powiem pan tak, siedem dni jest na to, żeby pan złożył wyjaśnienia. Kiedy pan chce, w sumie może pan nawet teraz, no, ale ja nie jestem w stanie tych dokumentów, co pan chce przygotować.
A czy...
I powiem panu tak, generalnie jest to tak, tak, tak praktykowane, że my yy, jako Straż Miejska nie będziemy żadnych dokumentów panu przygotowywać.
Dokładnie.
Mówię to całkowicie szczerze, żeby tu żadnych yy, niepotrzebnych nietrudności panu robić.
To,
Jest kwestia tego rodzaju. Wszelkie sprawy kontrowersyjne rozstrzyga tylko i wyłącznie sąd. My się tym nie zajmujemy. Jeżeli pan, ja...
to znaczy, ale nie, nie. Yy, pierwsza rzecz. Dopóki nie zobaczę yy, fotoradar, nie, dopóki yy, rzeczy, które są wymienione, nie będą jakby spójne, Z fotoradarem, czyli ta dokumentacja, bo to jest coś takiego. Jeżeli policjant, przykład, policjant dzisiaj wyjeżdża, to
Ma na drodze, uważa pan, homologację przy sobie? Do radaru.
mają przy sobie, oczywiście, że tak, mają, mają.
Albo do alkotestu. No, no niech pan nie żartuje. Nie.
Proszę mi uwierzyć, że mają.
No oni mają takie same kopie jak mamy my, nie?
Nie będę tego... Ale to jest nieważne. Ja przychodząc do pana nie przychodzę z kopiami, dlatego chciałbym, żeby pan miał oryginały, a jak ja będę płacił mandat albo kierowca, też powinien być oryginał.
Oczywiście, że tak. Dlatego ja, dlatego ja panu powiem tak. Ja panu powiem tak, jak powiem panu, jak się praktyk-, praktykuje zgodnie z postępowaniem. Ja tego nie wymyśliłem. Ani naraz, ani naraz ktoś.
Ale co, w postępowaniu jest napisane, że można mieć... No to inaczej, firma Microsoft przychodzi i sprawdza pana laptop i pan im pokaże...
To nie mój to firmowy.
Dobra, nieważne, no komendant pokaże ksero licencji, śmiechem zabiją i tyle. Bez sensu w ogóle. Się droczyć.
No dokładnie, ale powiem panu, jak to się odbywa, mówię w takim przypadku.
Dobrze.
Jest kierowany wniosek do sądu. I w sądzie wszelkie nieścisłości.
Ale na jakiej podstawie chce pan skierować wniosek do sądu, jeżeli, jeżeli nie są spełnione podstawowe, elementarne rzeczy? Ja, dla mnie to jest podstawowa rzecz, żebym ja widział oryginał homologacji.
No jakie elementarne rzeczy? Jak, jak, jakie pan uważa? Ja uważam jedną rzecz.
Jeżeli urządzenie nie ma homologacji, to znaczy, że go nie ma.
Że to, że nie ma wykorzenia według pana.
No dokładnie. No po to jest powołany w Polsce prezes Głównego Urzędu Miar i tak dalej, i tak dalej. Po to jest jakiś sztab, po to te urządzenia wysyłają co rok, żeby była ta legalizacja.
Mhm. No to jest legalizacja przerobiona, już ma pan kopię, no jakie?
Nie ma ksero. No nie, no bez litości, nie, no ksero.
Ja zobaczę, czy czasem nie ma, czy czasem nie mam, czy czasem nie mam więcej jakiegoś oryginału tutaj.
Inaczej, ksero potwierdzony przez...
Nie jestem pewien, nie jestem, wie pan, bo ja w tym momencie tego nie znajdę. Nawet jeżeli jest, jest, jest to gdzieś u mojego szefa w sejfie, czy coś w tym stylu.
Dlatego ja jestem, dlatego ja jestem spokojny. Znaczy, znaczy wróć inaczej. Tego wy nie powinniście może mieć, albo powinniście mieć, ale powinien to mieć właściciel fotoradara.
Właściciel, dokładnie, on, oni zawsze, zawsze nam dają ksera, nie?
Więc skoro pomiędzy yy, stroną jedną, czyli to jestem ja, Emil, a stroną drugą jest straż, jest ktoś pośrodku, to niech ten ktoś pośrodku wypełnia, wypełnia swoje, wy, wypełni swoje wymagania, które zostały zawarte w przetargu.
Mhm.
Może pan nawet zapisać do mnie numer telefonu, gdyby pani y, miała jakikolwiek... A kurde, nie, tego puściłem. O. Bo go mam zapisanego na tym, na... No. jeden, trzy, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa. Pokróciło totalnie. O. Dobra, to było pięć, na pewno z przodu.
To będzie tak, pięćset trzydzieści zero dziewięćdziesiąt jeden sto siedemdziesiąt siedem.
Mhm. Czy generalnie można spodziewać, że pan odbiera, tak? Ten telefon.
Tak, tak. Nie odbieram w ramach, w ramach y, wypadku i przy marszu wojsk radzieckich, także telefon jest.
No bo to różnie bywa, no. Nie ma to wojsk radzieckich, to są rosyjskie wojska.
Nie no, akurat jak byłem mały, to wojska radzieckie się wycofywały, bardzo to pamiętam, jak te tabuny jechały, czekali wtedy.
Myśmy tacy mali nie byliśmy w dziewięćdziesiątym czwartym roku.
No nie, no ja byłem mały, no.
No gdzie? Pan rok młodszy ode mnie, to jak mógł pan być taki strasznie mały?
No nie, no pamiętam, że byłem mały, a ci, ci starsi duży byli. Dobra, to wszystko, dziękuję, do widzenia.
Również do widzenia.
Czekam na odzew od pani Karoliny.
Kariny.
Kariny, przepraszam bardzo panią. Karina, bardzo ładny imię.